Cześć, ja nazywam się Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Zainspirowany komentarzami Kacpra postanowiłem podjąć rękawice i sprawdzić, czy faktycznie jest tak, że o cloud gamingu mówi się źle albo wcale. Czemu teoretycznie nastawiona na nowe technologie społeczność graczy z takim trudem przyjmuje nowe rozwiązania? Zapraszam do kolejnego odcinka. Każda generacja konsol przynosi nam pewne nowe rozwiązania technologiczne. Rozwiązania, które na starcie spotykają się z krytyką graczy, później stają się elementarną częścią rozgrywki, bez której nikt nie wyobraża sobie współczesnego gamingu. Nie będę cofał się do przepychanek fanów Commodore i Atari, chociaż sam nigdy rolnikiem nie byłem, i zacznę od premiery pierwszego Xboxa. Xbox był pierwszą konsolą fabrycznie wyposażoną w dysk HDD i opcji instalacji gry. Ilość krytyki, jaka wtedy spadła na sprzęt Microsoftu, nie opanowałby żaden damage control. Każdy prawdziwy w cudzysłowie gracz konsolowy mówił, że to już nie jest konsola. To tylko PC ubrany w inną obudowę, no i oczywiście od Microsoftu, więc wieszał się, bo Windows się wiesza i taka była retoryka całego tego przedsięwzięcia. Minęła cała generacja, dysk HDD oczywiście stał się standardem, ale na horyzoncie pojawiło się Nintendo Wii. Nowa ruchowa forma rozrywki zapoczątkowała totalny szał na konsolę Nintendo, a zainteresowanie było tak duże, że Sony i Microsoft po chwili dołączyli ze swoimi rozwiązaniami. Co powiedzieli prawdziwi gracze? No, oczywiście to samo. Ogłosili wtedy, że oni tak nie grają, tego typu rozrywka to jest rozrywka dla casuali, a oni są oczywiście hardkorowi. Kolejna generacja to wizerunkowa porażka Microsoftu, który o chwilę wcześniej próbował uzależnić konsolę od obowiązkowego internetu i tak naprawdę dopiero Xbox One X stał się konsolą, na której bez sieci nie pogramy. Dramatom nie było końca. Jak to? Internet do konsoli w 2013 roku?
To me is a future-proof choice, and I think people could have arguably gone the other way if we didn't do it, and fortunately we have a product for people who aren't able to get some form of connectivity. It's called Xbox 360.
Right. So stick with 360. That's your message if you don't, people don't like it?
Well, if you have zero access to the internet, that is an offline device.
Yeah.
I mean, seriously, when I read the blogs and thought about who's really the most impacted, there was a person who said, hey, I'm on a nuclear sub, and I don't even know what it means to be on a nuclear sub, but I've got to imagine that it's not easy to get an internet connection.
Yep. Right.
Aktualnie granie na PC czy konsoli nowej generacji bez internetu, chociażby w celu aktualizacji, nie ma żadnego sensu, albo jak w przypadku Xboxowego Smart Delivery, nie jest w ogóle możliwe. Nie wspominam już o sceptykach technologii VR, którzy od lat mówią, że to już koniec, źle, za drogo i dla nikogo.
Patrząc na te wszystkie historie, nie ma się co dziwić, że cloud gaming przechodzi dokładnie tą samą drogę. Od obiektu żartów do jakiejś takiej dalekiej ciekawostki, aż do standardu, którym będzie za kilka lat, podobnie jak aktualnie standardem jest Netflix czy Spotify, mimo że przecież płyty DVD, Blu-ray czy muzyka na płytach winylowych, kasetach, które wracają do łask, czy płytach CD wcale nie zniknęły ze sklepów. No i teraz przechodzimy do sedna, bo oczywiście na straży całej branży powinni stać rzetelni dziennikarze, którzy będą obiektywnie informować nas o rozwoju sytuacji. Oczywiście. Sprawdzimy więc faktycznie, jak jest na przykładzie tekstów dodawanych na 6 popularnych w Polsce portali od gamingu. Zobaczmy, co tam się dzieje. Na początek gryonline.pl, które według internetu jest najbardziej popularnym portalem o grach w Polsce. O czym nie wiedziałem, dopóki teraz tego nie sprawdziłem. Przeglądając stronę główną, nie znajdziecie za wiele o cloud gamingu. Główne kategorie to są oczywiście główne konsole, które aktualnie są dostępne na rynku, oraz jakieś tam filmy i gry. Co więcej, nawet w przypadku gier, wejdziemy sobie na przykład tutaj w poradnika Resident Evil Village, nie jest wymieniona platforma, tak jak na przykład Stadia, na której w ogóle możemy grać, mimo że ten poradnik jak najbardziej jej dotyczy. A więc, no co tu więcej dodać? Po prostu nie ma tutaj informacji o cloud gamingu w ogóle. Kolejny portal to Eurogamer. Tutaj, tak jak widać w menu głównym nie ma zakładki o cloud gamingu, więc niczego się nie spodziewamy, ale jest wyszukiwarka. Wpiszemy sobie więc Stadia i zobaczmy, co się znalazło. Pierwsza część to reklamy, później niestety nie jest to w kolejności chronologicznej, dlatego pozwoliłem sobie już wcześniej zerknąć. No, Google zapewnia, że Stadia żyje i ma się dobrze. To jeden z ostatnich artykułów 4 dni temu. Otworzymy go sobie za chwilę. A oprócz tego no, raz na miesiąc coś się pojawiało. Trudna sytuacja w Google Stadia to oczywiście numer 1. To, że Cyberpunk na Stadii zaskakuje jakością, czy to, że jest za debiut w Polsce 8 grudnia 2020. Informacji nie jest jakoś powalająco dużo. Wpiszmy sobie jeszcze GeForce Now. Co tutaj mamy? 7 luty, 9 marca. To jest informacja bardziej konsolowa. Chodziło o to, że po aktualizacji do nowej przeglądarki Edge na Xboxach można było uruchamiać GeForce Now i Stadię przez przeglądarkę. Nie wiem, czy dalej jest to możliwe, natomiast na tamten czas, czyli na 9 marca, było to jak najbardziej możliwe. A tutaj mamy informację o Wiedźminie, na którym można grać z GeForce Now. Wiedźmin 2 też jak najbardziej jest już dostępny.
Cyberpunk nawet na smartfonie. No tutaj jest coś pozytywnego. Nie są to może aktualne informacje na bieżąco, ale trzeba oddać. Jest pozytywnie. Zobaczmy jeszcze ten artykuł, że Stadia żyje i ma się dobrze. Pomimo zamknięcia wewnętrznych oddziałów deweloperskich, prób zamienienia Stadii w usługę dla innych wydawców zainteresowanych strumieniowaniem gier, przedstawiciel Google zapewnia, że system żyje i ma się dobrze. Słuszna uwaga. Ciekawy artykuł, nie jest jakiś stronniczy, także Eurogamer na plus. PP, czyli portal nastawiony na konsolowego odbiorcę. Tutaj też mamy wyszukiwarkę, więc wpisujemy Stadia. Stadia żyje i ma się dobrze. Mamy więc kopię artykułu z Eurogamera. Super. Stadia traci czołowych pracowników. Stadia Pro za darmo na 3 miesiące. Lost World traci status ekskluzywa. Tutaj ten sam news o przeglądarce i tym, że można uruchomić na Xboxie. Także kreatywności raczej tutaj nie ma co się spodziewać, jeśli chodzi o te newsy główne na tych portalach. Hideo Kojima robił horror dla Stadii, ale anulowany. Tutaj jest winna Stadia. Google wyłączyło konto dewelopera. Stadia bez własnych gier, a Cyberpunk działa zdumiewająco dobrze. <laughs> Zobaczmy w takim razie, jak wpiszemy GeForce Now. GeForce Now podobnie rozbudowuje ofertę, ponownie, super, gracze mogą z ciekawych promocji, z nowym modelem subskrypcji, także mamy marzec, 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 no w marcu była mocna ofensywa. Death Stranding też można ograć przez GeForce Now. LG stawia na gaming w chmurze, trafia na urządzenia Apple'a. No tutaj trzeba przyznać, że szczególnie marzec był jakiś obfity. Chyba była jakaś tutaj inicjatywa Nvidia Polska. No i było nieźle. No wcześniej jest jak jest. Wszystko widać. No to jest portal gamingowy, więc może wpiszemy xCloud, bo tutaj powinniśmy mieć naprawdę dużo informacji. A szczególnie, że jest jakaś tam część Game Passa. No i trochę tak jest. Może już ta nazwa xCloud nie jest używana i dlatego nie znajduję. 16. No nie ma za dużo w tym roku. To już 2020. A więc nie bardzo. Od siebie dodam, że są tutaj podsumowania, co się dzieje w Game Passie z aktualizacjami, więc na grafice siłą rzeczy pojawiają się informacje o chmurze i o tym, co zostało do niej dodane, więc to, żeby nie być tutaj jakimś źle nastawionym do portalu, to jakby jest zawsze regularnie umieszczane. Natomiast o samej usłudze, jak widać, poniżej. Zobaczmy kolejny.
CD Action, czyli no jeden chyba ze starszych już portali i moich ulubionych. Zobaczmy, Stadia. Resident Evil. Mamy więc podpięcie do gier, fajnie. Takie same podpięcie występuje na PPE, tam możecie sobie nawet kliknąć w kwadracik Stadia i pojawią się gry, które są oznaczone. Nie wszystkie są oznaczone, ale jest znakomita większość. O, to mamy wszystko. OK. Zobaczmy, bo CD Action jest bardziej PC-towy, więc zobaczmy sobie GeForce Now. No, mamy tego troszkę więcej. No, można powiedzieć, że część newsów takich zupełnie z boku jest dopięta, ale o tu. GOG dołączają do GeForce Now. Fajnie. Także jest informacja z 12 marca. O, dzięki nowej przeglądarce można grać na Xboxie, czyli to news taki uniwersalny, można powiedzieć. Zobaczmy jeszcze xCloud. To ogólnie Game Pass, Game Pass. Game Pass niestety nie na PC. No, to na Google Stadia. Firma zamyka swoje studio. Google Stadia dostępna w Polsce. Mam już taką bazę newsów, która jest uniwersalna i występuje na każdym z tych portali, więc możemy się spodziewać już w pozostałych dwóch też. Ich jeszcze zwrócę na chwilę do Stadii, bo nie wiem, czy nie popełniłem błędu. No właśnie. Zobaczmy tutaj. Zamyka studio, zamknięcie studia było szokiem, powodem decyzji zakup Bethesdy. 100 nowych gier w 2021 roku, czyli jest informacja pozytywna z 15 lutego. Świetnie. Bardzo fajnie. Google Stadia dostępna w Polsce. Ok. Tyle. O proszę, Uplay zmienia się w Ubisoft Plus i łączy się z Googlem oraz Amazon Luną. Pierwszy portal, który w ogóle wspomniał tak przez przypadek o Lunie, oczywiście nie szukam, ale ten. Także no tutaj CD Action zaimponował mi. Zobaczmy dalej. Kolejny to Pixel Post, czyli portal magazynu Pixel. Polecam. Świetne czasopismo. I tutaj mamy, proszę w ogóle, na pierwszym strzale mamy Tencent Cloud Gaming, czyli nowość zapowiadaną <laughs> na chiński rynek, jeśli chodzi o użytkowników telewizorów, ale o tym w przyszłości. Poszukajmy sobie tutaj gdzieś Stadii. A na pierwszej stronie może nie, ale może wyszukiwarka. O, super. Stadia.
175 tysięcy pobrań aplikacji, listopad 2019. Początek problemów, znamy gry. No to już informacje można powiedzieć dawno temu i nieprawda. Ale może. Tutaj widzę, że podpięte jest pod gry Stadia, więc fajnie. Ale nie ma nic nowego, więc tutaj się nie oczytamy. Zobaczmy jeszcze. Ojej, nie wpisało mi się. Nie, GeForce Now, ok. Na Chromebookach, sierpień 2020. No tutaj nie dużo jest tych informacji, one są przede wszystkim mało aktualne, 2018, ale były, więc jakiś tutaj trend można było zauważyć. I na koniec IGN Polska. A tutaj widzę, że w menu głównym w ogóle jest tylko PlayStation i PC, czyli chyba o Xboxie tutaj też nie poczytamy. Okej. A nie, tutaj są najlepsze gry na Xbox One, także chyba tutaj ktoś grosza dał Wiedźminowi. A zobaczmy w takim razie Stadia. Google twierdzi, że platforma żyje i ma się świetnie. Czy aby na pewno? <laughs> No tak, to bardzo ciekawie. Widać, że obiektywny pan dziennikarz, super fajnie napisane. Super Bomberman trafi na PC. News, którego nie widzieliśmy nigdzie wcześniej, więc fajnie, bo coś nowego. Outriders, polska gra ma datę premiery na Google Stadia, więc trafi tam na pewno, chociaż już nie, widzę, że wątek nie był kontynuowany. Google Stadia oficjalnie debiutuje w Polsce, no a tutaj już mamy sprawy sprzed roku. Newsy oczywiście Google Stadia nie spełniła oczekiwań i reszta no to już sprzed 2 lat. Startowa lista wzrasta do 10 tytułów. Zobaczmy jeszcze GeForce Now, czyli taką bardziej naturalną formę. I tutaj widzę, że coś się dzieje. 4 dni temu nawet była informacja odnośnie czwartku GeForce Now'owego. Super. Promocje na Steam jeden miesiąc temu, kolejny etap działalności, usługi, nowy model subskrypcji. No tutaj wyraźnie widać, że ktoś podziałał i mamy trochę informacji, czyli 4 newsy w tym roku. <laughs> W ciągu ostatniego roku, w tym roku 3 newsy. No tak to wygląda. Wpiszmy sobie xcloud. O, coś tutaj nacisnąłem, przepraszam. Wpiszmy sobie xcloud. Project xcloud nadciąga usługa 2 lata temu, ale 10 miesięcy temu mamy, że dołączał do Game Pass Ultimate. No też, no wszystko jest jak widać. Tyle jeśli chodzi o IGN Polska.
No i tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. Właściwie no, to, co widzieliście, samo jest świadectwem tego, jak wygląda stan informacji, które są przekazywane do graczy o tej usłudze. Czy oni się tym nie interesują, czy jednak takie te clickbaitowe tytuły i pisanie o tym źle jest na czasie w tym momencie, więc dlatego robi się to w ten sposób. Nie wiem, natomiast chciałem zwrócić na jedną uwagę. Niezależnie od tego, czy te portale pisały cokolwiek albo wcale, albo źle, albo neutralnie, albo dobrze, jak w przypadku tam CD Action było kilka fajnych informacji, to tych informacji właściwie w stosunku do tego, co się dzieje w świecie cloud gamingu, właściwie tam nie ma. Zobaczcie, tutaj jest strona Stadii i to są informacje z samego maja. Raz, dwa, trzy. Czy gdziekolwiek widzieliście newsa, że można pograć w Jedi Fallen Order, mając subskrypcję Pro na Stadii, czyli płacąc subskrypcję, która pierwszy miesiąc jest darmowy, czyli jak ktoś nie miał nigdy tego, a ma w domu internet, mógł pograć sobie w Jedi Fallen Order za darmo, nie posiadając nawet konsoli czy mocnego peceta. To są cały czas newsy z ostatnich 2 miesięcy. Tu już mamy kwiecień, nowe gry, które wychodzą na platformę. Absolutnie na żadnym z tych portali nie było o tym informacji. A podobnie jak przejdziemy do informacji Xboxowych. Każda z tych wrzutek, mimo że pojawia się w kontekście Xbox Game Passa, to nie jest omawiana w kontekście chmurowym czy ich rozwiązań. Praktycznie na żadnym z tych portali nie znaleźliśmy informacji o beta testach chmury na PC-tach, jak to się sprawuje, czy jakiejś tam większej analizy. Może jakbym poszukał głębiej, to bym znalazł, no ale to już nie wina moja, tylko ewentualnie zintegrowanej wyszukiwarki. Idąc dalej, Nvidia i ich blog, same czwartki, czyli też na mało którym portalu były informacje o tym, w co można zagrać, jakie są promocje, a GeForce Now w tej chwili idzie naprawdę szeroko, jeśli chodzi o Nvidia idzie szeroko, jeśli chodzi o tą usługę. No więc cóż można więcej dodać? Cloud gaming jest w niszy. Widać, że nie możemy liczyć póki co na zainteresowanie branży. Czemu? Ciężko powiedzieć. Jeżeli macie jakieś swoje wnioski, to chętnie posłucham o nich, poczytam je w komentarzach. Jestem ciekaw, jakie macie spostrzeżenia. Może jest to fakt, że ciężko o tym zarobić gdzieś z boku, bo najczęściej są to zamknięte środowiska, podobnie jak na przykład Oculus Quest 2 od Facebooka, który też jest zamkniętym środowiskiem i ciężko gdzieś tam sobie na tym zarobić.
Więc ani sklepy, ani inni pośrednicy nie są zainteresowani wspieraniem takiego produktu. Kupuje się go najczęściej bezpośrednio od producenta, bo jak widzieliście, albo jak widzicie, jak oglądacie te portale, też rzadko kiedy pojawiają się informacje, na przykład okulusowe. Więc może to jest powód, że po prostu tej kasy jest mało. Może powodem jest to, że części marketingowe tych firm, czyli Nvidia czy Stadia, po prostu nie interesują się tym naszym rynkiem jeszcze na tyle, żeby dawać materiały tym portalom, a znowuż ilość zainteresowanych jest na tyle nieduża, że nie warto pisać takich artykułów i marnować czasu, bo jednak te portale to jest oczywiście przede wszystkim biznes. Microsoft broni się najbardziej, bo ma u nas najsilniejszą pozycję, natomiast ich rozwiązanie jeszcze jest tylko uzupełnieniem oferty Xboxowej i ktoś, kto nie posiada ani konsoli, ani mocnego peceta, tak naprawdę z jakości dostarczonych usług jeszcze zadowolony nie będzie, a jeżeli będzie to jego pierwsze doświadczenie, to tylko się zniechęci, o czym też dosyć ciężko znaleźć informacje. Tyle ode mnie, bardzo dziękuję za ten pewnie trochę przydługi materiał, mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Wielkie dzięki, pozdrawiam i miłego dnia.